Słuchajcie, to już oficjalne. Zdjęcia leczą z kompleksów. A jeśli jesteś tutaj nowy, to cześć, mam na imię Paula, na co dzień zajmuję się fotografią i tworzeniem kontentu. Jeśli interesują Cię tematy zdjęciowe, to koniecznie zaobserwuj mnie po więcej. No dobra, może to, co powiedziałam, wydaje się trochę kontrowersyjne, ale nic bardziej mylnego. I pomyślicie sobie, Boże, Paula, co Ty znowu wymyśliłaś? Przecież jak mam kompleksy, to nie chcę się pokazywać i patrzeć na siebie na zdjęciach. No i moi drodzy, właśnie tutaj mamy to nasze błędne koło. Bo prawda jest taka, że im częściej robimy sobie zdjęcia, im częściej chodzimy na sesję, tym po prostu bardziej oswajamy się ze swoim ciałem, z tym jak wyglądamy, z tym jak wyglądamy z różnych stron, z różnych perspektyw. Wiemy jak pozować, wiemy jak się ustawić, wiemy w jakiej pozycji czujemy się najlepiej, tak żebyśmy sami się sobie podobali. I słuchajcie, im częściej to robimy, im częściej wystawiamy się na takie zdjęcia, tym po prostu bardziej oswajamy się z tymi kompleksami i one w końcu tak zwyczajnie znikają. I nie ma. No albo przynajmniej stają się dużo mniej dla nas takie dostrzegalne, stają się dużo mniejszym takim dyskomfortem dla nas, bo po prostu zwyczajnie, wiecie, napatrzymy się na siebie z każdej strony i tam już nie ma czegoś takiego, co nas jakoś bardzo, wiecie, szokuje. Po prostu tworzymy zdrową relację ze swoim ciałem, bo je po prostu znamy. I przez to właśnie nasze ciało staje się dla nas takie całkowicie normalne i po prostu nasze. Skoro pracujemy nad naszą głową, to warto też popracować nad tym podejściem właśnie do ciała, które jest naszym domem i ma nas chronić. Więc zróbcie sobie taki challenge, wiecie, zróbcie sobie kilka zdjęć w domu, zróbcie sobie je z różnych profili, po prostu oswajajcie się z tym, a im częściej będziecie to robić, tym po prostu te kompleksy będą znikać, a przynajmniej maleć w znacznym stopniu. A jeśli na przykład marzy ci się taka sesja, no ale myślisz sobie, no dobra, Paula, wszystko fajnie, ale ja nie wiem jak pozować, nie wiem jak się ustawić, ja nawet nigdy nie stałam, nie stałem przed obiektywem. No więc mówię wam od razu, że to jest żaden problem, bo jedyne, co ci mogę zagwarantować u mnie na sesjach, to to, że ja po prostu przeprowadzam cię za rękę, krok po kroku po wszystkim. Nie musisz umieć pozować. Praktycznie wszyscy, którzy do mnie przychodzą, nie potrafią pozować, ale to nie ma znaczenia, bo na zdjęciach nie musisz być profesjonalną modelką. Zdjęcia są od tego, żeby po prostu uchwycić wspomnienia, żeby po prostu mieć wspólne ujęcia z bliskimi, ze sobą, po prostu żeby mieć piękną pamiątkę. Także przełam się, odważ się, spróbuj chociaż. Ja cię poprowadzę za rękę we wszystkim. Bez spiny, bez oceniania i w komfortowej atmosferze.